Witajcie na kanale Czarny Sport, a w dzisiejszym odcinku opowiem o historii Zbigniewa Raniszewskiego oraz o przyczynie jego śmierci, którą jego rodzina poznała dopiero po pięćdziesięciu pięciu latach. Na wstępie zachęcam do subskrybowania kanału Czarny Sport. My już lecimy z tym materiałem. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, Wiedeń, piętnasty bieg meczu Austria-Polska. Śmiertelnemu wypadkowi uległ polski żużlowiec Zbigniew Raniszewski, który z impetem uderzył w betonowe schody. Rodzina tragicznie zmarłego zawodnika od wielu lat próbuje ustalić przyczynę śmierci wychowanka K S Toruń. W raporcie napisano, że zawinił zawodnik i był to splot nieszczęśliwych zdarzeń. Nigdy nie ukarano winnych tej śmierci, a rodzina nie dostała odszkodowania, które zostało jej przyznane, bo pieniądze gdzieś się zawieruszyły podczas przekazywania z jednej instytucji do drugiej. Przez ponad pół wieku rodzina Zbigniewa Raniszewskiego nie wiedziała, jaka była prawdziwa przyczyna jego śmierci. I uwaga, mamy rok dwa tysiące jedenasty. Nadchodzi era smartfonów i komputerów. Wnuczek Zbigniewa Raniszewskiego siada przed komputerem i wpisuje w wyszukiwarce YouTube wypadki żużlowe. Ku jego oczom ukazuje się wypadek Zbigniewa Raniszewskiego, jego dziadka, sprzed ponad pół wieku. Wnuczek Zbigniewa od razu idzie powiedzieć wszystko mamie, pięćdziesięciotrzyletniej wówczas Małgorzacie Raniszewskiej, córce zmarłego żużlowca. Ta, gdy to widzi, jest zszokowana. Od razu idzie do Polskiego Związku Motorowego i żąda wyjaśnień, co było prawdziwą przyczyną śmierci jej ojca Zbigniewa Raniszewskiego. No dobrze, ale jakie było to wideo? Nagranie było wstrząsające. Widać na nim, że na stadionie, na którym toczył się pojedynek, nie było warunków do zorganizowania zawodów żużlowych. Brakowało barierek zabezpieczających, nie było nawet płotu. Zbigniew Raniszewski zginął, gdy wjechał pod schody, którymi publiczność wchodziła na trybuny, które znajdowały się właściwie na torze. Jeszcze przed wypadkiem Raniszewskiego w czasie zawodów pod schody wjechał inny polski żużlowiec, Andrzej Krzesiński. Został ranny w głowę i trafił do szpitala. Zawodów jednak nie przerwano. Chwilę potem doszło do wypadku Raniszewskiego. Jego ciało do Polski przywieziono pociągiem towarowym, oczywiście w trumnie. To miała być jego ostatnia impreza, ostatnie zawody. Miał już żonę, w domu dwójkę małych dzieci. Moja mama wspomina, że chciał poświęcić się rodzinie, więcej już nie ryzykować. Po powrocie z Wiednia miał ogłosić zakończenie kariery, opowiada Małgorzata, córka żużlowca w rozmowie z onet kropka p l. Kobieta dotarła do osoby, która umieściła film w sieci. Liczy na to, że odnajdzie dłuższy fragment nagrania. Pozna następne szczegóły tej układanki. Niestety z jej serca nigdy już nie zniknie ból i prawdopodobnie nigdy nie pozna odpowiedzi na podstawowe pytania. Dlaczego zawody odbyły się w takich warunkach? Dlaczego nie przerwano ich po pierwszym wypadku? Dlaczego przed rodziną ukrywano, że do śmierci ich bliskiego doszło w wyniku skandalicznych zaniedbań organizatorów wyścigu?
W dwa tysiące dwunastym roku pani Małgorzata przyznała, że dalej czeka, aż ktoś się z nią spotka, ktoś z Polskiego Związku Motorowego. Do spotkania na razie nie doszło. Historia naprawdę przedziwna. Dziękuję, że przesłaliście mi ją na Instagramie Fani Czarnego Sportu, bo gdy ja ją pierwszy raz zobaczyłem, byłem totalnie w szoku. Na końcu tego materiału pokażę wam się upadek Zbigniewa Raniszewskiego, już nie w zwolnieniu, ale tylko dla widzów o mocnych nerwach. Jeśli jednak to dla ciebie za dużo i już teraz chcesz zakończyć odcinek, to zachęcam cię do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę oraz miłego komentarza. Możecie mi podsyłać pomysły na filmy w komentarzu poniżej. Ja już nie przedłużam, do następnego odcinka. Na razie, cześć!